Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest!
Duduś Nowak.
Każdemu mogą się przydarzyć najróżniejsze rzeczy. To się nazywa przypadek.
Przypadek, przypadek. Uważam, że nie ma przypadków.
A to niech będzie przeznaczenie.
<laughs> O! O, chyba jedziemy na gapę.
Na gapę! To dobre!
Z naszym losem jest mniej więcej tak. To, co na początku wydaje ci się tragedią, już za chwilę może się okazać szczęściem. Albo odwrotnie.
Następny przystanek Kwiatowa.
Zdradzić ci tajemnicę? Zaoszczędziłam na bilecie. <laughs> Co? To znaczy, że jedziesz na gapę? Może powiesz to jeszcze głośniej. A jeśli przyjdzie kontroler? E tam.
Bilety do kontroli.
<gasps>
Proszę okazać bilety.
A, a...
Hmm, no dobrze. Hmm?
Ej, co jest?
Jakiś problem, prosiak? No właśnie.
Ej, mała, twój bilet.
A, a.
Pokaż bilet.
Przepraszam, panie kontrolerze, ja mam bilet siostry, proszę bardzo.
Aha, aha. Przepraszam, że przeszkadzam, ale musimy wysiąść.
Co za przypadek. Dzięki, prosiak. Nazywam się Nowak. Duduś Nowak. Hmm.
Czy mogę, Dudusiu, zaprosić cię na lody? <laughs> Co, zgłupiałaś?
Jasne, tam stoi mój rower.
Jej.
A więc jedno jest pewne. Gdybym kupiła bilet, Dudusiu, nie poznalibyśmy się, prawda?
Prawda.
Czyli dobrze, że jechałam na gapę. Cho- choć w zasadzie zrobiłam niedobrze, rozumiesz?
E, nie.
No nic, nieważne. Czy wierzysz w przypadki? Tata twierdzi, że istnieje tylko przeznaczenie.
I ma rację. Ty i ja. Duduś i... Jak masz na imię? To najpiękniejsze imię, jakie słyszałem. Jagódka, jak to brzmi.
Jagódka?
E, to znaczy Danutka. No widzisz, przez ciebie tracę głowę. W końcu coś takiego nie zdarza mi się co dzień.
Ach, kręci mi się w głowie, trzymaj mnie, Dudusiu.
O, o, źle się czujesz?
Skąd? Jestem tylko kompletnie tym wszystkim oszołomiona.
Duduś? Duduś Nowak? Czy mnie oczy nie mylą, a mnie obiecywałeś wielką miłość, drań!
Dudusiu, kto to był?
Nie mam pojęcia, nie znam jej.
Ale ona zna ciebie.
To pewnie jakaś pomyłka. <clears throat> Wiesz, że potrafię świetnie całować?
Tak? Co masz na myśli?
Tam jest ten chłopak z autobusu!
Ty smarkaczu!
Hmm, chyba musimy to przełożyć.
Och, dobry pomysł.
A potem poszła z tym Dudusiem. Tak po prostu, beze mnie.
Czy ty słyszysz, Walterze? Nasza Danutka tak po prostu sobie gdzieś idzie z całkiem obcym chłopakiem.
No to co? Kiedy się poznaliśmy, też przecież stale gdzieś ze mną chodziłaś, Irenko.
Ale nie tak po prostu.
A niby jak?
Naprawdę myślisz, że to dobry pomysł?
Jasne, niech wiedzą, że jesteśmy razem.
A jeśli twoi rodzice mnie nie polubią?
To już zostaw mnie.
A.
Hej, hop!
Jak on wygląda?
No wiesz, trudno powiedzieć.
Hej, hop!
W każdym razie to nie mój typ.
Naprawdę? Może jesteś zazdrosna, że nie wybrał ciebie, co?
Bzdura.
Uważam, że Danutka na coś takiego jest o wiele za mała. Nie wiadomo przecież, co takim młodym chłopakom chodzi po głowie. O!
A?
To jest mój Duduś.
Nowak.
Znam go. To Duduś Nowak, jeden z największych podrywaczy w mieście. Tylko nie mówcie, że nie słyszeliście o Dudku Pieszczochu.
Mm, jak miło. Bardzo dziękuję.
Wygląda sympatycznie.
Nie powiedziałaś mi, że masz taką czarującą mamę.
O.
Lizus.
Czy Duduś może zostać na kolacji?
No więc kiedy skończę szkołę, zostanę fryzjerem. <laughs> Albo może rajdowcem.
Fryzjerem? Ciekawe.
Rajdowcem? No nieźle.
Ostatnio Dudkowi się śniło, że jest Porszem.
O!
Pełen wypas, dwanaście biegów, osiem gaźników i pruje przez pole dwieście na godzinę. I cały czas trąbi.
Ech, co za bzdury.
O! Aha. O! Ależ Dudusiu, nie musisz tego robić. W końcu jesteś naszym gościem.
Nie ma sprawy, w domu wszyscy powinni pomagać.
Słyszeliście? Powinniście brać przykład.
Ten typ zaczyna mnie strasznie wkurzać.
A jaki potrafi być, kiedy jesteśmy sami? Uroczy, mówię wam.
Całowałaś się już?
Co ty zgłupiałaś?
Proszę się na nich nie gniewać, mieli dobre chęci.
Mhm.
I bardzo dziękuję za gościnę.
Do widzenia, Dudusiu. Cóż to za uroczy chłopiec.
Zobaczymy się wkrótce.
Nie kładź się dzisiaj spać. Przyjadę po ciebie koło północy.
O! A!
Załatwię tego typka.
A! O? O! A!
Hmm? Hmm. Filip, wstawaj, chodźmy.
To mój ulubiony zakątek. Jeszcze nikomu go nie pokazywałem, poza tobą oczywiście.
Serio?
Mhm. Czasem tu przychodzę, patrzę w niebo i wyobrażam sobie, że jestem rakietą z dwiema dyszami.
Jej!
I lecę przez wszechświat, mijam czarne dziury i potężne meteory. Co za uczucie, mówię ci.
Wyobrażam sobie.
On nie może jej pocałować, jasne?
Dlaczego?
Bo wtedy będzie musiała za niego wyjść, a przynajmniej będą zaręczeni.
Raz doszło do spadku ciśnienia w kabinie i cały tlen wyssało na zewnątrz. Ale na szczęście potrafię na długo wstrzymać oddech. To mi uratowało życie. Chcesz zobaczyć?
Dość, już wystarczy, wierzę ci. Duduś!
O, teraz ty mnie uratowałaś.
Och, Dudusiu.
To był perfidny podstęp. Muszę natychmiast coś zrobić. Nie. Nie. O. Mm.
O. O.
Siostrzyczko!
Nie chcę cię nigdy, nigdy, nigdy więcej widzieć, rozumiesz? I potem też nie. Pożałujesz, jeżeli jeszcze raz będziesz mnie szpiegował.
Chciałem, chciałem, chciałem cię tylko uratować. Ten typ przed tobą udaje.
Bzdura, on mnie kocha. Zmiataj!
Będzie obrażona co najmniej przez miesiąc.
Gdybym tylko mógł udowodnić, że ten Nowak... Ech, trzeba coś zrobić, żeby go zdemaskować.
Można go śledzić, zrobić zdjęcia, jak tajni agenci.
Hmm. Mam lepszy pomysł.
A jeśli dziś nie pojedzie tym autobusem? Może wczoraj wsiadł tu przypadkiem?
Zobaczymy. Ręczę, że to jest jego sposób działania. Podrywa w autobusie dziewczyny i potem udaje wielką miłość.
E, następny przystanek Kwiatowa.
Nic z tego.
A jednak, wiedziałem. Teraz pokaż, co potrafisz, Marychna.
Czy mogę usiąść?
Proszę.
Czy my się skądś nie znamy?
Raczej nie, ale oczywiście możemy to zmienić.
Fantastycznie, chyba ten głupek połknął haczyk.
Mógłbym cię zaprosić na lody, ty i ja, Duduś i... To najpiękniejsze imię, jakie słyszałem.
Zuza. Przykro mi, ale już wysiadam. Spotkajmy się za godzinę przed wesołym miasteczkiem.
Mm. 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 Oj, co to? Za godzinę przed wesołym miasteczkiem kochający Duduś.
Uwaga, przynęta na haczyku. Powtarzam, przynęta na haczyku. Uwaga!
Zrozumiałem, przynęta w zasięgu wzroku, odbiór.
Zuza.
Duduś.
<laughs>
A.
Uwaga, zaraz rybka połknie haczyk.
A więc to tak. Duduś!
Danutka? E,
Zuza?
e,
Marychna.
Misja skończona.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.